Wczoraj u mnie w urzędzie w Supraślu był pan Zbigniew Nikitorowicz, wiceprezydent Białegostoku i kandydat z Platformy Obywatelskiej do Senatu i zaproponował podpisanie aneksu. Ten aneks nie był podpisany przez pana wiceprezydenta, który ma upoważnienie do podpisania go. Natomiast ten aneks nie zawiera ważnych dla nas spraw. Właściwie to można powiedzieć, nie zawiera pewnej korekty. Traktujemy ten aneks jako pewien punkt wyjścia, dlatego że no, nie był podpisany. I dzisiaj już po pewnych korektach, zaraz powiem, na czym te korekty polegają, dzisiaj ten aneks przy, przy właśnie Państwa obecności podpiszę i następnie przekażemy właśnie ten dokument już podpisany przeze mnie i tylko czekający już na podpis pana Nikitorowicza. Jeżeli pan Nikitorowicz, tak jak rzeczywiście mówi, ma szczere intencje, że chce zorganizować transport do Supraśla, to my tylko drobniutką chcemy korektę tego, co nam przedstawił i co będzie w moim przedłożeniu. To znaczy tak, gwarancja ceny, obecnej ceny przez najbliższe cztery lata, podnoszona ewentualnie o wskaźnik inflacji, dwudziestoczteromiesięczny termin możliwości wypowiedzenia umowy, to jest drugi. Trzeci argument to jest to, aby autobus ten jeździł z centrum kolejowego, z podworca P K P, żeby naszych kuracjuszy obsłużył. I jeszcze jeden argument, aby niektóre kursy mogły zjeżdżać pod estakadę. To są drobne korekty. Jak pan Nikitorowicz rzeczywiście dba o interesy i Białostoczan, i mieszkańców Supraśla i uczciwie podchodzi do sprawy, bo my też nie chcemy, aby Białystok był stratny z właśnie kursowania tego autobusu do Supraśla. Dlatego też zaproponowaliśmy pewien mechanizm waloryzacji właśnie stawki za wozokilometr. Teraz właśnie idę do tego okienka, podpiszę ten dokument i Państwu mediom przekażę. Następnie przekażemy już podpisany dokument panu Nikitorowiczowi. To jest dla Państwa, oto proszę. A to jest dla pana prezydenta, proszę bardzo. Aneks, tu są naniesione te poprawki, o których, o których wspominałem w piśmie z dwudziestego piątego września.
Ale jakie poprawki? A, to pan nie zaakceptował niestety.
Proszę bardzo, właśnie od pana teraz zależy, czy pana intencje są szczere.
No bardzo mi przykro. Nie.
Proszę bardzo. I bardzo proszę o podpisania, bardzo proszę o podpisania, podpisanie tego aneksu z pana strony.
Panie, panie burmistrzu, zapraszam na górę.
Dobrze?
Aneks jest przygotowany.
Proszę bardzo.
Pan przywiózł swój dokument.
Ba- bardzo proszę, ja panu to przekazuję. Proszę przyjąć ode mnie ten dokument. Proszę, panie prezydencie, to jest dla pana.
Oczywiście przyjmuję ten dokument.
Tu mamy wpływkę, proszę państwa, mamy wpływkę do tutejszego urzędu. Proponujemy naprawdę uczciwe warunki współpracy, cena, utrzymanie tej ceny, którą pan zaproponował, prawda?
Niestety.
Mam nadzieję, że ona nie pójdzie do góry po, po pierwszego stycznia.
dwudziestoczteromiesięczny termin możliwości wypowiedzenia tej umowy. Też chciałbym bardzo, by tak jak prosiłem pana, mówię tutaj też o, o mieszkańcach, którzy są z różnych innych miast w Polsce, którzy chcą skorzystać z uzdrowiska Supraśl, aby ten autobus jechał z centrum kolejowego do Supraśla. To są, myślę, że drobne takie zmiany. Mam nadzieję, że w szczerości, w prawdzie, w trosce o mieszkańców Białegostoku, Supraśla i innych miast polskich pan podpisze ten przedłożony panu aneks. I bardzo panu dziękuję za, za zaproponowanie nam tego aneksu.
No ja z przykrością, z przykro...
Proszę państwa, widzicie państwo konkret, tu jest mój podpis. Tutaj brakuje tylko podpisu pana Nikitorowicza. Jak pan zaakceptuje tę te, to, tą drobną korektę, od razu elektronicznie podpisuję w Urzędzie Miejskim w Supraślu i autobus sto jedenaście jedzie już jedenastego listopada tego roku, tak jak pan zaproponował. I bardzo panu bardzo dziękuję w ogóle za tą propozycję, panie prezydencie.
Chwileczkę, chwileczkę, niech pan postoi. No niestety z przykrością muszę zauważyć, że pan burmistrz przywiózł swój własny aneks. Aneks do podpisania jest tutaj na czwartym piętrze gotowy, który sprawi, że mieszkańcy Białegostoku i Supraśla będą mogli jeździć linią sto jedenaście. Pan burmistrz, kiedy dzwonił do mnie dzisiaj przed południem, mówił, że przyjedzie podpisać aneks. Przy, y, przyjechał z własnym dokumentem, może pan się zastanowi. Zapraszam tutaj na górę. Jak pan dobrze wie, taki dokument trzeba jeszcze podpisać elektronicznie. To nie wystarczy podpis samym długopisem, także zapraszam na czwarte, za, na czwarte piętro do podpisania umowy.
Panie prezydencie, te, te, aneksy podpisujemy, podpisujemy, jest taka praktyka, nie wiem, czy pan zna taką praktykę, ale ja u siebie podpisuję w swoim gabinecie ta, taki aneks elektronicznie, pan u siebie w, w, w urzędzie. Proszę przeanalizować ten przedłożony przeze mnie dokument, aneks, który zawiera drobne, tak naprawdę, panie prezydencie, bardzo drobne korekty i od pana dobrej woli teraz zależy, skoro pan podjął sprawę komunikacji Supraśl-Białystok i I w końcu pan pochylił się nad tym problemem, od pana szczerej woli teraz zależy, czy wprowadzi pan to w życie, czy nie. I czy pan, i czy pan przez to będzie wiarygodny w oczach mieszkańców i wyborców, czy też nie.
Panie burmistrzu, mam cały czas dobrą wolę.
Wszystko jest teraz w pana rękach.
Nie, panie burmistrzu, zapraszam na czwarte piętro, jest przygotowany dokument.
Ja dziękuję. Do, aneks podpiszę elektronicznie w swoim, w swoim urzędzie, bo taka jest praktyka.
Ale pan przywiózł tutaj swój własny dokument, swój własny dokument niestety.
Przyniosłem, przyniosłem już w treści, przyniosłem, proszę pana, przyniosłem dokument z korektą. Do korekty mieliśmy prawo. Proszę o zaakceptowanie tej korekty, natomiast elektronicznie, jeżeli będzie pan miał taką wolę, podpisze pan u siebie w urzędzie, natomiast ja jak dostanę o tej treści, zgodnie z tym podpisem przed chwilą złożonym, wersję elektroniczną ją również podpiszę u siebie w urzędzie.
No cóż, z przykrością stwierdzam jeszcze raz, że pan burmistrz bawi się kosztem mieszkańców. Zamiast podpisać E, e, ale panie burmistrzu, panie burmistrzu, panie burmistrzu, proszę w spokoju wysłuchać to, co ja mam do powiedzenia.
Ja już podpisałem, panie prezydencie. Teraz ten dokument czeka na pana podpis.
Na czwartym piętrze jest przygotowany do podpisania aneks do umowy, który sprawi, że od listopada będą jeździły autobusy linii sto jedenaście. Tutaj.
Pana burmistrza dokument jest mniej ważny niż, nie wiem, gorszy? Czym się różni?
I czym się różni właśnie?
Przede wszystkim. Czym się różni od tego aneksu, który proponuje miasto Białystok?
E, ja jeszcze go nie przeczytałem, ale tu sam pan burmistrz powiedział, że jest to inna trasa, inna linia. Pan burmistrz wprowadził jakieś poprawki odnośnie chyba stawek.
Znaczy nie, trwałość stawki.
No ale o tym wszystkim pan, pan wiedział już
Pan...
Trwałość stawki.
wcześniej, tak? Że takie są.
Nie, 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 nie. Proszę pani, proszę pani, ja przygotowałem i złożyłem odpowiedni dokument.
Tutaj pan burmistrz nam wskazał, że
Ten dokument został zmieniony. Ja to na pierwszy rzut oka widzę, że to nie jest dokument wyprodukowany w magistracie przez Białostocką Komunikację Miejską, przez ten departament. Jest to jakaś produkcja pana burmistrza i Urzędu Miasta w Supraślu. No, tak się nie robi obiegu dokumentów. Dokument musi być przygotowany, podpisany przez naszych radców prawnych i te dokumenty są na górze. Jeżeli pan burmistrz jest gotowy, zapraszam.
Tu jest, widzi pan, tu jest podpisany też dokument przez radcę prawnego, proszę bardzo, proszę, proszę zobaczyć, przez inspektora do spraw dróg, także jest merytorycznie opracowany, natomiast to jest naprawdę drobna tylko korekta, którą pan może wprowadzić.
Tak, inspektora do dróg. Nie, nie, panie burmistrzu, panie burmistrzu, dysponentem autobusów i komunikacji miejskiej jest B K M i miasto Białystok i państwo nie możecie nad, do tego typu dokumentów wprowadzać sami poprawek i zmian.
I od jedenastego, i od jedenastego listopada możemy pojechać linią sto jedenaście.
Wiedzą o tym wszyscy wójtowie i burmistrzowie, bo w ten sposób z wszystkimi gminami podpisujemy porozumienia. Tak podpisaliśmy porozumienie w tym tygodniu z gminą Juchnowiec Kościelny i z gminą Wasilków. Pan burmistrz tutaj chce wprowadzić jakieś swoje własne reguły. No przykro mi, panie burmistrzu, że zawiódł pan mieszkańców Supraśla.
Nie, nie, a panie, panie prezydencie, panie prezydencie, to jest pana opinia, natomiast ja mogę powiedzieć, że jeżeli zorganizował pan spotkanie w tym urzędzie na początku wakacji i zapowiedział pan podwyższenie stawki za wozokilometr, dlatego ja chcę, żeby ta cena, którą pan zaproponował, nie dotyczyła tylko okresu tego od jedenastego listopada do trzydziestego pierwszego grudnia tego roku, aby, ale żeby była to oferta trwała. I, bo wie pan, bo to jest kwestia, może Białystok ma więcej środków w budżecie, natomiast jeżeli mamy milion dwieście tysięcy przy, przy zaproponowanej cenie, to w nowym roku to za tyle kursów, za ile pan, co, to, co pan zaproponował, to może to być nawet milion siedemset, milion osiemset tysięcy złotych, a dla nas to jest dużo, dlatego ja chciałbym, żeby pan zagwarantował, że ta cena na te usługi komunikacyjne nie wzrośnie, żeby to nie był tylko taki, wie pan, taka propozycja przed, przed kamerami, przed facebookowymi kamerami i telefonami, smartfonami, tylko rzetelna propozycja, nie propozycja przedwyborcza przed pana jako kandydata do Senatu, ale jako rzetelnego urzędnika, który gwarantuje ceny. Jeżeli proponuje pewną stawkę, to że ta stawka jest poważna, to znaczy, że nie, nie jest ważna na najbliższe dwa miesiące czy trzy miesiące, a że będzie po prostu trwałą stawką. Zaproponowaliśmy panu, aby o procent inflacji była możliwość podnoszenia tej stawki.
Panie burmistrzu, panie burmistrzu, panie, panie burmistrzu, nikt panu nie zagwarantuje, że w ciągu czterech czy pięciu lat nie wzrosną ceny paliwa, nie wzrosną e, pobory i płace e, kierowców.
Chyba jest to uczciwe.
Pan nie zagwarantuje dla mnie, że za cztery lata cena chleba czy pietruszki będzie taka sama, gdyż ceny się zmieniają. E, wszyscy wójtowie, wszyscy, ale proszę, proszę mi nie, przy, proszę nie przerywać, panie burmistrzu.
Dlatego zaproponowaliśmy współczynnik inflacyjny do regulacji tej ceny. To zaproponowaliśmy, panie prezydencie.
E, wszyscy wiemy, że ceny są zmienne, nie ma czegoś takiego jak stałe ceny. Rząd też nie gwarantuje, że ceny paliwa czy czynszu, czy czegokolwiek innego są stałe. Nikt z góry na pięć lat nie zagwarantuje tego typu.
Ale może pan zagwarantować, że po nowym roku już te ceny nie wzrosną rzeczywiście do takiego poziomu, o którym tutaj pan burmistrz wspomina?
Panie...
Może pan O
Ale do jakiego? Ja nie wiem o jakim.
trzydzieści procent. Pan mówił o, o trzydziestu procentach, że
trzydziestu procentach.
Na pewno, na pewno o trzydzieści procent ceny nie wzrosną.
cena za woza kilometr wzrośnie.
Jest to, że tak powiem, chyba, e, nie wiem, e, jakaś wyobraźnia bogata pana burmistrza.
No rozmawialiśmy, nie, no rozmawialiśmy na ten temat przed wakacjami, także no nie wiem, ja rozumiem, że to jest to może niepopularne w, w okresie kampanii wyborczej, mówienie, że mogą ceny za, za wozokilometr, a być może nawet ceny za bilety mogą wzrosnąć, bo tego nikt nie wie.
Panie burmistrzu, idziemy na górę, zapraszam.
E, dziękuję. Proszę, proszę się ustosunkować do naszej propozycji.
Ja też dziękuję, dziękuję. A ja proszę pana o podpisanie, proszę, proszę o podpisanie uzgodnionego dokumentu.
Proszę bardzo. Bardzo proszę. Ja już podpisałem, teraz czekam na pana, teraz proszę na pana podpis. Proszę podpisać ten dokument. Dobrze? Bardzo się cieszę za, z tego spotkania.
Zapraszam na górę jeszcze raz, panie.
Do zobaczenia.
Ja też się cieszę, chociaż nie tak jak pan, bo niestety, bo niestety, bo niestety, bo niestety mieszkańcy na tym nie skorzystają.
Bardzo bym chciał, a ja się cieszę, wie pan, bo, bo przedłożył pan, nie, przedłożył, przedłożył, a to już jest pana deklaracja, że nie skorzystają, widzi pan.